Po prostu przewrócił się przy tej akcji. Baszczyński, Irszak, teraz troszeczkę Bilarda, Brożek chyba na spalonym, nie, nie ma spalonego, Brożek, Brożek!
Musi być okazja.
Będzie gol! Cantoro! 2-0! Mauro Cantoro! Pytanie tylko, czy rzeczywiście nie było spalonego, ale to za chwileczkę zobaczymy. Mauro Cantoro, piłkarz, który pojawił się na boisku kilka minut temu. No, panie trenerze,
Musimy jeszcze raz popatrzeć na moment zagrania, bo tutaj Tomek Sokołowski wychodził. Natomiast przy tym podaniu nie ma spalonego, to jest prawidłowo, a wydaje mi się, że tam było na linii i sędzia, jak to się mówi, z duchem gry puścił to.
tutaj już nie ma spalonego. No tutaj już tego nie zobaczymy, natomiast
Tutaj na pewno nie, jeżeli mogło być, to coś wcześniej, ale tak, ale obrońca nie powinien wychodzić, powinien wchodzić,
przy tym pierwszym podaniu zdecydowanie, tutaj nie było problemu. O, spójrzmy. Nie było rzeczywiście, nie było spalonego.
no tak jak powiedzieliśmy, idealnie wszedł. Moment zagrania.